Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku programu Kto to kupi? Rzecz o budowaniu marki, promocji i sprzedaży. Dziś moim gościem jest właścicielka firmy, która jest firmą kolorową, kojarzącą się ze wspaniałymi <laughs> rzeczami, a właściwie najwspanialszą rzeczą w życiu każdej młodej pary. Jest to firma Agu-Art. I dokończ, Agnieszka, co dalej?
Instytut Dekoracji Artystycznej.
Agnieszka Król-Karecka.
Tak.
Dobrze powiedziałam?
Miło mi Was poznać.
No.
<laughs> Wszystkich. Nie widzę Was, ale na pewno wszyscy jesteście super.
Tak. No właśnie, bo nas oglądacie, to musicie być super.
Oczywiście.
Agnieszko, powiedz, na początku naszej rozmowy zadaję zawsze swojemu gościowi pytanie, jak zaczęła się Twoja historia z biznesem?
Ojej, moja historia z biznesem jest bardzo długa. Sama wiesz, że prowadzę dwie ścieżki kariery i tutaj jedną w Teatrze Muzycznym w Gdyni.
Tak, no właśnie, opowiedz wszystkim. Agnieszka jest aktorką, śpiewa.
Tak. Jeszcze tak, jeszcze śpiewam. <laughs> Natomiast druga to jest Agu-Art Instytut Dekoracji Artystycznej. No i tutaj to się zaczęło bardzo tak niewinnie, ponieważ zaczęło się od mojego ślubu.
Aha.
Jako panna młoda, jedna z tych Zosi Samosi, które chcą mieć wszystko jak najlepiej zrobione, bo oczywiście no tylko ja mogę zrobić jak najlepiej się da.
Aha. Mhm. No tak. Nikt lepiej ode mnie tego nie zrobi po prostu.
Tak, to jest taka przypadłość z jednej strony dobra, z drugiej strony niedobra, różnie to wypada.
Mhm.
Natomiast zaczęło się od zaproszeń ślubnych.
Aha.
Robiłam ręcznie swoje zaproszenia ślubne, takie wyklejane koronką, różne papiery i tym podobne. Ona się bardzo ładnie jakby, nie chcę powiedzieć sprzedała, ale nasi goście bardzo pozytywnie ją odebrali, tak?
Mhm. Odbiór był pozytywny.
No i od tego się zaczęło właściwie, bo tutaj stwierdziłam, że skoro tak fajnie się ta papeteria odebrała, to może warto byłoby zrobić samemu tą dekorację ślubną.
Aha.
Oczywiście nie pomyślałam o tym, że będę mało spać, czy będę miała mało czasu na jej przygotowanie, bo wiadomo, że panna młoda przed ślubem ma bardzo dużo różnych obowiązków i czasami nawet takich, których nie było w planach.
Mhm. Ma inne obowiązki. Mhm.
Na początku zaczęło się od mojego ślubu, także były pierwsze wazony, pierwsze świeczniki, pierwsze takie drobne dekoracje, ponieważ u nas w moich projektach bardzo dużą rolę grają właśnie szczegóły.
Aha. Mhm.
To zostało po tym ślubie. Dlatego tutaj też zdecydowaliśmy się na to, że może to jest moja druga ścieżka, w którą powinnam pójść właśnie poza teatrem, tak?
Aha.
Bo wiadomo, teatr też jest jednym z bardziej takich zazdrosnych zawodów świata i też jest mało czasu na coś innego.
Mhm. Dokładnie.
Natomiast no wiadomo, że teatr też jest taki zawód, który nie będzie trwał wiecznie.
Mhm.
Tym bardziej zawód musicalowy, tak? Ponieważ jestem aktorką musicalową, no i w teatrze musicalowym niestety, ale wiek gra bardzo dużą rolę.
Mhm.
No i tutaj właśnie zdecydowaliśmy się, że jednak to będzie taka moja druga ścieżka, która będzie sobie tam szła drugą drogą, gdzieś tam bokiem, ale będzie się pomału rozwijała.
Mhm.
No i teraz właśnie to już jest Boże, który szósty rok, siódmy rok?
No właśnie, to miałam zapytać, ile to już czasu trwa?
Jakoś tak. Jakoś tak, 6-7 lat. Na początku to było tak niewinnie, właśnie bardziej dla znajomych, robienie różnych dekoracji, tak, takich małych projekcików.
Aha.
Pracownica mojego męża szukała osoby, która zrobi jej zaproszenia ślubne, takie ręcznie robione.
Mhm.
I mówię, Kuba, no w zasadzie to zrobiłam nasze zaproszenia, to może też zrobię dla twojej pracownicy.
Aha.
No i tak się zaczęło właściwie. Zrobiliśmy zaproszenia w takim stylu rustykalnym, typowo kaszubskim, z jutą, pięknie, pięknie przepasaną, z ręcznie kolorowanymi tymi akcentami kwiatuszkowymi, tym motywem kaszubskim, także wyszły też bajecznie.
Aha. Mhm.
No i tutaj po tych zaproszeniach, również tak jak w przypadku mojego ślubu, padła propozycja, czy nie chcielibyśmy zrobić dekoracji sali weselnej.
Aha. Mhm. Super, czyli tak drobnymi kroczkami to się samo po prostu jakby rozwijało.
Tak, jakby szłam do przodu, nie obracałam się, nie patrzyłam się na boki, po prostu szłam, stwierdziłam, co będzie, to będzie. Jakoś mówię, przez to, że też miałam tą drugą ścieżkę, to jakby nie byłam taka, tak, nie byłam napięta w tym.
Mhm. Mhm. Nie było presji, tak?
Szłam po prostu pomalutku po swoje, taki spacerek sobie urządzałam, wiesz.
Aha. Aha. No, no i fajnie, fajnie.
Tak, no i wtedy okazało się, że to mi naprawdę przynosi dużo szczęścia, bo wiadomo, przy swoim ślubie może nie byłam aż tak wyluzowana, tak? Bo mówię, na głowie miałam bardzo dużo, tak, przed swoim ślubem chyba spałam 2 godziny, słuchaj, naprawdę, 2 godziny, ja już o godzinie 12 na oczepinach mówię, Boże, tak pięknie, tak super jest i w ogóle, a ja już nie mam siły.
Tak, dodatkowe obowiązki. Mhm.
<laughs> Tak, oczywiście impreza trwała do 7 rano, ale no byłam bardzo zmęczona. I tutaj właśnie też padł taki pomysł, że może faktycznie, bo jest dużo par właśnie takich jak mówię, jak ja, Zosia Samosia, która sama wszystko zrobi.
Mhm.
Ale pary młode często nie zdają sobie sprawy z tego, ile to jest pracy.
Mhm. Mhm.
My często wchodzimy dzień wcześniej na salę weselną, żeby przygotować całą aranżację dekoracji, żeby ona była na tip-top, do każdego najmniejszego elementu przygotowana tak jak należy.
Mhm. Mhm. Aha. A co konkretnie robicie na sali, jakbyś powiedziała jeszcze?
Wiesz co, przygotowujemy florystykę, całe nakrycia stołów, tak, od obrusów, po talerze, po różne takie małe, tak.
Mhm. Serio? Czyli zastawy też wszystko takie rzeczy?
Też, tak.
Aha.
Oczywiście to wszystko w zależności od tego, z jakim budżetem do nas przychodzi klient, tak, no bo to wszystko też zależy od tego, jakie mamy predyspozycje i możliwości, tak, finansowe.
No jasne, jasne. Mhm. Aha.
Ale tak, zdarza nam się też, że również porcelanę dajemy na stół naszą, także tak, jest tego dużo.
Fajnie, fajnie. Czyli kompleksowa taka usługa po prostu.
Tak, łącznie z papeterią. Czasami korzystamy właśnie też z innych usług innych firm, bo jeżeli jest bardzo dużo pracy, tak, jeżeli klient naprawdę bardzo dużo od nas potrzebuje, to wiadomo, że my się z tym wszystkim nie wyrobimy.
Mhm. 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 Mhm.
To jest trochę tak jak przy projekcji swojego ślubu, tak? Wtedy musisz sobie rozdzielić, co możesz zrobić, a czego nie, co musisz oddać komuś, tak, żeby po prostu było idealnie.
Mhm. Co musisz oddelegować. Mhm. Mhm.
No i wtedy czasami wypożyczamy różne rzeczy albo zamawiamy papeterię u innych usługodawców.
Mhm.
Jakby dzielimy to wszystko sobie na takie sfery.
Mhm.
Natomiast najczęściej robimy wszystko sami, bo jakby wtedy wiemy, że to będzie na tip-top, dopięty na ostatni guzik.
Mhm.
Tak?
Powiedz, Agnieszko, jak się promujesz? Czy właśnie, najpierw to się rozchodziło jakoś tak, taką drogą pantoflową, bo właśnie po znajomych, bo ci, co byli u Ciebie na weselu, spodobało im się, więc oni skorzystali z tej usługi. No ale potem już założyłaś swoją firmę, tak, prowadzisz to i teraz zależy Ci no, oczywiście na pewno, jak każdemu przedsiębiorcy, na tym, żeby tych klientów było jakby coraz więcej, więc jak starasz się ich pozyskiwać?
Mhm. Tak. Wiesz co, głównie to są portale społecznościowe.
Mhm.
Głównie to jest Facebook.
Mhm.
Nasz fanpage na Facebooku, on cały czas wzrasta. Warto wtedy zainwestować, tak, Agu-Art Instytut Dekoracji, tutaj oddelegowujemy <laughs> do tego miejsca.
Agu Art. Aha. Tak. Aha.
I głównie właśnie Facebook, ponieważ tam jest największa siła rażenia, jeśli chodzi o klientów. Tam możesz sobie ustawić wszystko po kolei, po typ klienta, pod wiek klienta, pod rodzaj usługi, tak?
Mhm. Mhm. W tych sponsorowanych postach mówisz, tak? Mhm.
To wszystko można sobie tam ustawić, przez co siła rażenia jest bardzo duża i w zależności od tego, jaką reklamę, pod jaką kwotę sobie obierasz, tak?
Mhm. Mhm.
My nie bierzemy dużej kwoty z racji tego, że chcemy, żeby to się gdzieś przejawiało, ale żeby też klient nie czuł się taki obłapiany przez nas, ponieważ ja też nie lubię, jak ktoś do mnie, przyznam się, idę do sklepu, to nie lubię.
Mhm. Aha. Nie było to nachalne takie. Mhm. Aha. Jasne.
Przepraszam, w czym pani pomóc?
Tak, ja też tego nie lubię.
Nienawidzę tego i nie chcę, żebyśmy my też byli tak odbierani, także to jest taka delikatna, bardzo delikatna reklama na Facebooku.
No. Mhm. Nachalni. Mhm. Mhm. A powiedz, jakie to są kwoty mniej więcej na taką reklamę?
Wiesz co, od 5 do 10 zł dziennie.
Mhm.
Czyli to jest całe nic tak naprawdę w porównaniu do takiej dużej.
Aha. A jeżeli już na taką reklamę sobie bierzesz, to na ile ją sobie zazwyczaj dni bierzesz?
Około 10-15 dni, w zależności, tak, o, tak mniej więcej, tak.
Czyli tak 2 tygodnie mniej więcej. Mhm.
To jest jedna reklama. Dodatkowo Instagram też jest bardzo dużym takim promującym portalem społecznościowym już teraz, ponieważ
Mhm. Zwłaszcza w Twojej branży, bo masz piękne zdjęcia i piękne dekoracje.
są zdjęcia, dokładnie. I tutaj, no niestety, ale znaczy niestety, stety, bo klient kupuje oczami. Jak zobaczy, tak kupi, tak to weźmie, ponieważ on musi zobaczyć co, nie kupi kota w worku.
Tak, tak. Tak. A Agnieszka ma piękne zdjęcia i dekoracje po prostu.
<laughs> Bardzo się cieszę. <laughs>
Ja jak zobaczyłam właśnie jej stronę, bo my się znamy w ogóle, Agnieszka była jeszcze kiedyś moją uczennicą.
Tak, <laughs> tak, tutaj.
<laughs> Przychodziła do mnie, ja byłam instruktorem śpiewu, a Agnieszka do mnie przychodziła, tam chwilę do mnie chodziłaś wprawdzie tylko, no ale stąd się znamy, ale stąd się znamy.
No ale wiesz, jednak. Tak.
A teraz proszę bardzo, jest właścicielką firmy, w ogóle w Gdyni, jest aktorką. <laughs> Agnieszko, no to wracam, czyli tak, masz Facebooka, masz Instagrama, czy masz www stronkę?
Mhm. Tak, mam stronę www, www.agu-art.pl.
Mhm. Mhm.
Również jestem na trójmiasto.pl, to też jest taki trójmiejski portal społecznościowy.
Aha.
Tam są różne branże firmowe, także też
Mhm.
Jakby firmy dostają notki, klienci przychodzą, sprawdzają, tak?
Mhm.
Jakie firmy w Trójmieście są najbardziej popularne, najbardziej takie wzięte.
Aha. Mhm. Mhm.
No dodatkowo jeszcze wszystkie takie portale weselne, typowo weselne, Wesele z klasą, wedding.pl, Janachowska, Izabela.
Mhm. Mhm.
Jakby to wszystko jest w naszym jakby otoczeniu, tak?
Mhm.
W tym miejscu, gdzie my się promujemy i
Mhm. A jak to się stało, że tam się znalazłaś na tych stronkach, na tych portalach?
wiesz co, no szukaliśmy głównie, to są grupy ślubne.
To są takie grupy jakieś, czy... A, to są grupy.
Na początku w ogóle mojej ścieżki bardzo dużo pomagał mi mój mąż.
Aha.
Zresztą pierwsza nasza strona zrobiona na WordPressie, zrobiona była przez mojego męża.
Aha.
Tak, ponieważ on jest
Czyli jest informatykiem? Właśnie miałam Cię zapytać o tą stronę, bo sama się noszę z takim zamiarem, żeby założyć, ale...
tak, on jest w branży IT, ma swoją firmę Atrasys i tutaj jakby on już miał bardzo duże pole doświadczeń, tak, z biznesem i z promowaniem właśnie marki w internecie.
Mhm. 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 Mhm.
I tutaj właśnie zaczęliśmy szukać co, gdzie, jak najlepiej ugryźć akurat tą branżę, bo wiadomo, że każda branża rządzi się swoimi prawami.
Aha.
Bardzo dużo czytania książek najróżniejszych, tak, od promowania na Facebooku, od no to tak, Uwierz w swoją markę online, Joanny Ceplin.
Polecaj, no właśnie, może polecisz jakąś książkę. Aha.
Wspaniała książka, idealna na Instagram, na Facebook.
A.
Wszystkie portale społecznościowe są po prostu w jednym paluszku.
Aha.
Po kolei co robić, jak robić, czego nie robić, bo to też oczywiście błędów można zrobić bardzo dużo i one też mogą nam zaszkodzić wbrew pozorom.
Tak, tak, błędy popełniane. Mhm. Mhm.
7 zasad skutecznego działania Coveya to jest taka moja Biblia, do której wracam co jakiś czas.
Mhm.
Za każdym razem czytam jakiś rozdział i on za każdym razem jest zupełnie inny.
Mhm. Inaczej go odbierasz już z doświadczeniem swoim.
Tak, ponieważ to jest tak, to jest kwestia doświadczenia i jakby poziomie, na którym jesteś w danej chwili ze swoją marką, tak?
Mhm. Mhm.
I wtedy tak, to jest bardzo dobra książka i polecam zdecydowanie.
Takie książki są właśnie fajne. Uniwersalne.
7 zasad skutecznego działania Coveya.
Mhm.
Na pewno na samym początku polecam też całą metodologię Canvasa, tak?
Mhm.
To są książki, które pomogą nam stworzyć taką markę od samego początku do samego końca.
Mhm.
Oczywiście ten canvas trzeba co jakiś czas odnawiać, tak?
Mhm.
Co jakiś czas trzeba sobie spokojnie do tego usiąść i wypisać nową tabelę, tak? My wypisywaliśmy, mieliśmy taką bardzo dużą tabelę na ścianie w kuchni, do której tylko przychodziliśmy i przyczepialiśmy takie małe, przylepne karteczki kolorowe.
Mhm. Aha.
I tak, tutaj to, tutaj tamto. To. <laughs> Także tego było...
Tak? O to ja muszę się z tym zapoznać, bo ja tego nie znam.
Tak, metodologia Canvasa jest bardzo dobra i tutaj polecam.
Mhm.
No i przede wszystkim cały trójkąt jakościowy, tak? To jest żelazny trójkąt tak zwany, czyli jakość równa się czas, równa się cena, tak?
Mhm. Aha.
I jakby bez tego, bez jednej części w tym trójkącie nie zrobimy niczego, ponieważ niestety, ale żeby stworzyć coś, trzeba zawsze Mieć silne podstawy do tego.
Mhm. Nie będzie dobrej marki. Aha.
Jeżeli któraś z nich będzie słabsza, to zawsze coś będzie utykać, coś będzie nam doskwierać i tak uwierać i kurczę, no to mogłoby być trochę lepiej, tak?
Tak. Mhm.
Na pewno dobrze jest wypisywać cele na samym początku roku.
No to tak. <laughs>
To jest rewelacyjna metoda, ponieważ zawsze mam taki kajet swój, tutaj mam akurat Smile More, Worry Less, tak?
Aha.
To jest, nie wiem, o tak pokażę Wam, takie różne. To akurat ze Stradivariusa polecam Wam, bo to są świetne w ogóle kajety z takimi, zobacz, z takimi różnymi, tutaj sobie możesz wypisać cały swój, bo one są bezmiesięczne, tak?
Mhm. A gdzie? Tak? I pokaż, co tam w ogóle jest. Aha.
Tu sobie sama wpisujesz miesiące różne, tak?
Aha, jasne. Mhm.
I wtedy tutaj masz jeszcze gdzie co i tym podobne.
Jakieś notatki i jakieś plany sobie, cele wpisujesz, co trzeba zrobić.
Także no tak, tak. I na samym początku wpisuję sobie cele, tak?
Mhm.
Takie swoje, takich 5, 6 powiedzmy celów.
Mhm. A twój najważniejszy cel na rok 2020 jaki był?
Osiągnąć 2020, osiągnąć 10 realizacji.
Tak. Super.
No.
I co? Udaje się?
I udało się, tak.
Już się udało? Fajnie, czyli będziesz już miała ponad.
Tak, także tak. <laughs>
<laughs> Mimo COVID-u.
Tak, mimo COVID-u, fajnie, tak, fajnie.
Fajnie, super.
I właśnie za każdym razem próbuję sobie tam powiedzmy co dwie umowy dodawać co roku, żeby to tak było właśnie, no.
Fajnie, fajnie, to jest bardzo ważne. Naprawdę, ja też wiem po sobie i będę wszystkim mówiła, że po prostu trzeba wiedzieć, czego się chce, czyli trzeba mieć ten cel konkretnie i wierzyć w siebie.
Oczywiście. I wierzyć w siebie. Wierzyć w siebie, bo tak naprawdę tylko my mamy w sobie tą potęgę taką, która nas prze do przodu.
Dokładnie. Agnieszka, powiedz jeszcze, bo tutaj widzisz fajne narzędzia, powiedziałaś te książki, prawda, o prowadzeniu biznesu i tak dalej.
Mhm.
A jeśli chodzi o promocję, czy masz jakieś ciekawe narzędzia?
Głównie to działam przez pocztę pantoflową i bardzo, ale to bardzo staram się o recenzję.
Mhm.
Uważam, że każda firma powinna dbać o swoje opinie w internecie głównie, ponieważ w dzisiejszych czasach bez internetu nie będzie niczego.
O, tak. Nie. I każdy pierwszy właśnie sprawdza opinię, prawda, klientów.
Dokładnie, także tutaj opinia to jest główny motor do promowania strony.
Mhm. Mhm.
Na pewno właśnie Facebook z racji tego, że jest takim najbardziej nośnym portalem społecznościowym, Google, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Reklamy na Google to są też świetne
Mhm.
jakby motywy reklamowe, ponieważ one też nie są nachalne.
Mhm.
Też możesz sobie tam ustawić, jaka ma być ta reklama, jaka ma być natężona, czy ona ma być cały czas, czy ona ma być co jakiś czas.
Mhm. Mhm. Ale tu mówisz o jakichś płatnych reklamach na Google?
Tak, to są płatne reklamy, tak.
Mhm.
One nie są też bardzo kosztowne, bo też możesz sobie ustawić wtedy taką cenę takiej reklamy.
Mhm. A masz zarejestrowaną właśnie firmę, bo jak rozmawiałam w jakiejś poprzedniej rozmowie z kimś właśnie odnośnie Google, to właśnie mi ta dziewczyna mówiła, że na Google można sobie za darmo zarejestrować własną firmę.
Mhm. Tak, można. Mhm.
Można zarejestrować, tak?
Mhm.
I co? I później klient sobie klika na przykład, nie wiem, nazwę twojej firmy, Agu Art, i to wyskakuje, tak?
Tak. I wyświetlają się opinie, wyświetlają się Twoje realizacje, Twoja strona od razu, bo tam możesz sobie podpiąć wszystko po kolei.
Mhm. Mhm. Mhm.
I dobrze jest też mieć podpiętą firmę pod adres, bo wtedy jakby nośność, tak, nośność lokalizacji też dużo robi w odnajdywaniu Twojej strony w sieci po prostu, tak?
Mhm. Lokalizacja. Mhm. No tak. Jasne, jasne. Mhm. To jest fajne narzędzie właśnie, tym bardziej, że jest darmowe, prawda? Jeżeli ktoś startuje i nie ma na początku funduszy, no to właśnie takie te darmowe te narzędzia są cenne.
No. Zdecydowanie. Facebook, Google, tak, to są zdecydowanie tak.
Także Google to jest darmowa, ta?
Mhm.
A jeśli chodzi o na przykład tworzenie grafik, to robisz to Canvą czy czymś?
Tak. Wiesz co, ja robię Wordem.
Na co stawiasz w budowaniu swojej marki?
Na jakość.
Na jakość.
Jakość, głównie jakość. Uważam, że jeżeli będziemy coś robić po taniości i w zabieganiu, to nigdy nie będzie dobre.
Aha. Mhm.
Zawsze to, co jest dobre, oczywiście też, bo możemy pójść do sklepu i kupić coś markowego, po czym to się nam zepsuje, tak?
Aha. Mhm.
Takie rzeczy też się zdarzają.
Mhm.
Ale głównie chodzi o to, żeby całą swoją energią, którą mamy i tym zamiłowaniem do tego, co robimy, przedstawić to, jak my byśmy chcieli coś dostać i coś otrzymać, tak?
Aha.
Żeby to było takie, jak ja bym chciała kupić, a nie, że ja pójdę i stwierdzę, kurczę, no to jednak to mi się nie podoba, albo to bym zrobiła inaczej.
Mhm. Jasne. Aha.
Nie, to ma być tak, jak uważam, tak, jak uważam, że ja bym to kupiła, ja bym za to zapłaciła takie pieniądze, tak?
Na tip-top 10 na 10.
Bo też chodzi o to, że jak tworzysz taką jakość, taką markę, to też musisz wiedzieć, dla jakiego klienta, do jakiego klienta chcesz dotrzeć.
Mhm. Mhm. Jasne.
I jeżeli chcesz zarobić, dobrze zarobić z takiej marki, to musisz wiedzieć, jaki to ma klient, jaki to ma być klient.
Mhm. A twój wymarzony klient to jaki?
No chciałabym tak ponad...
Bogaty.
Tak, dokładnie, <laughs> kasowy. Taki, który nie ma ograniczeń.
Kasowy. No.
Tak, który przyjdzie i mówi tak, przynosi torbę, powiedzmy taką.
I to, co sobie zamarzy, to będzie miał.
Pani Agnieszko, <laughs> proszę, <laughs> za to chcę mieć dekorację, tak? Tak, taki, który nie będzie, tak, taki, który nie będzie miał ograniczeń, który po prostu totalnie da mi wolną rękę w tworzeniu i po prostu, żeby ta moja wyobraźnia, która jest bardzo <laughs> kolorowa, żeby mogła po prostu dostać ujścia, tak, na zewnątrz.
Tak. Też o takich marzę. Mhm. Aha. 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 Jasne.
Coraz więcej takich klientów już teraz jest. Przyznam, że pary młode coraz więcej przywiązują wagi do tego, jak coś ma wyglądać, do tego, jak chcą, by ich wesele wyglądało, by ich ten wymarzony dzień wyglądał, tak?
Przywiązuję uwagę do tego. Mhm. Mhm.
Bo czasami to są też takie dekoracje do pokoi, tak? Że jeszcze potrzebują jakiejś tej małej takiej otoczki dekoracyjnej, żeby na przykład były piękne zdjęcia przy przygotowaniach i tym podobne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także to już nie tylko sama dekoracja sali, czy nie tylko bukiet ślubny, czy czy dekoracja kościoła, ale są też takie elementy, które są już nawet poza wychodzą.
Mhm. Mhm. Zatrudniasz jakieś osoby?
Tak, tak.
Dużo masz takich osób,
Wiesz co, mam 3 osoby na zmianę.
które ci pomagają, tak?
Oczywiście mam jedną taką osobę, Karolina, pozdrawiam Cię bardzo, to moja, tak, to moja, taka asystentka, moja druga prawa ręka.
I ja. <laughs> Asystentka taka, tak? Mhm.
Karolina jeździ ze mną prawie że od samego początku, chociaż na pierwsze moje wesele pojechał mój mąż.
Mhm. <laughs> Super.
Serio? Serio, tak? No bo chcieliśmy koszty, nie chcieliśmy, żeby nasza firma, moja firma w zasadzie, żeby nie przynosiła nam strat, tak?
Mhm.
Chcieliśmy, żeby ona zarabiała sama za siebie, sama na siebie i żeby nie trzeba było dokładać ze swoich prywatnych pieniędzy tam z teatru czy z innych miejsc, tak?
Mhm. Mhm. Jasne. Mhm.
Także na początku zyski były znikome, ale jakby całe pieniądze, które zarabialiśmy, inwestowałam w materiały, tak?
Mhm.
Czy w jakieś wazony, czy w świeczniki, czy w podtalerze, czy talerze, jakby wszystko szło jakby w materiały, tak?
Mhm. Mhm. Inwestowałaś po prostu w firmę.
Po prostu inwestycja, to była totalna inwestycja i myślę, że taka inwestycja była minimum te 3 lata, tak?
Mhm.
Że ona, ale mówię, ja też nie miałam ciśnienia zbyt dużego, tak?
Mhm. Mhm.
Ja jakby starałam się, żeby to sobie szło swoją drogą, dodatkowo miałam ten teatr, który po prostu dawał mi pieniądze, tak?
Mhm. Jasne.
Więc na dzisiaj mogę powiedzieć, że to była dobra, dobra ścieżka, którą też obrałam i dobra decyzja, ponieważ, no mówię, jakby nie zakopywałam się w koszty, tylko zakopywałam się jakby w markę.
Decyzja. Mhm. Mhm. No rozsądnie po prostu rozwijałaś właśnie swoją markę, swoją firmę.
Tak. Tak.
Powiedz na zakończenie, jak widzisz swoją firmę za 10 lat?
Tak. Ojej, swoją firmę.
Jak to będzie Agu Art wyglądało?
Wiesz co, widzę tą swoją firmę jako taką markę, w której pracuje przynajmniej kilku dobrych, profesjonalnych projektantów, którym już nie będę musiała pokazywać, co i jak mają zrobić, że będę oczywiście to nadzorować, ale chciałabym, żeby to była taka marka, do której już będą przychodzić naprawdę takie grube ryby.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oczywiście te mniejsze rybki też zapraszam, bo wcale to nie jest powiedziane, że to są gorsze czy mniej przynoszące satysfakcję nam projekty.
Mhm.
Również przynoszą satysfakcję. I niejednokrotnie te mniej kasowe projekty są nawet czasami takie bardziej dające radochę, że za takie pieniądze dało się zrobić super projekt.
Mhm. Mhm. Tak, że kreatywność taką bardziej jakby, nie?
Tak, dokładnie, dokładnie, bo nie sztuka jest wydać i zrobić coś dużego, czasami sztuką jest zrobić coś z niczego, jak ja to mówię, tak?
Mhm. Jasne. Coś z niczego, właśnie. Mhm.
Natomiast za każdym razem właśnie ta jakość, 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 jakość. Nigdy i będę starała się, żeby jakość naszej firmy właśnie nie spadała, mimo tego, że chcemy ją rozwijać, poszerzać jakby jej
Mhm.
zakresy, tak, możliwości, to za każdym razem stawiać na jakość, na rozwój, na kreatywność, na dopieszczanie klienta.
Mhm.
Chcemy, żeby ten klient był za każdym razem zadowolony w 100%. No i nie miał takiej, żeby nie miał takiej myśli, że może coś mogłoby być inaczej. Nie.
Mhm.
Chcemy, żeby on, tak, chcemy, żeby on wiedział, że to jest tak, jak on chce.
Ma być tak, jak sobie wymarzył. Mhm.
Tak.
Zatem tego Ci życzę. Niech się firma rozwija, Agu-Art. <laughs> Podbijaj tereny Gdyni i okolic.
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo za spotkanie.
<laughs> Dziękuję, dziękuję.
A Was prosimy teraz o lajkowanie naszego filmu, o udostępnianie, o subskrybowanie mojego kanału Kasia Figura.
Tak, zdecydowanie. Tak.
No i korzystajcie, jeśli jesteście gdzieś tam w okolicach Gdyni i zamierzacie brać ślub, to tylko do Agnieszki Król-Kareckiej i do firmy Agu-Art.
Tak. Tak. Tak, Agu-Art, Instytut Dekoracji Artystycznej na www.agu-art.pl.
Dziękuję.
Zapraszamy.
Zapraszamy, pozdrawiamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cześć!
Pa!
<laughs>